Zobaczcie, tak jak w słowie właśnie napisane, tak jak czytaliśmy w Jana, że poznacie prawdę, prawda was wyswobodzi. Z czego wyswobodzi? Zrozumcie, że tu nie chodzi o to, że prawda ma nas wyswobodzić z wódki, z narkotyków, z bicia męża, żony, ze złodziejstwa i z podpalania stodoły dla sołtysa. Nie. Prawda ma wyswobodzić człowieka od diabła, od jedności z diabłem. Cały powód zła, wszystkie te rzeczy złe, które człowiek robi już, wojny i tak dalej, i tak dalej, gwałty, więzienia, to już jest tylko skutek jego życia z diabłem. I dlatego Bóg, to celem jest Jego w uczniostwie, przez moc Ducha Świętego, ludzi nawróconych i zbawionych, nauczenie jedności z Bogiem przez Ducha Świętego, przez napełnienie się Duchem Świętym i absolutnie stracenia jedności z diabłem. I tam musi się wiele rzeczy zadziać, żeby człowiek puścił przez wiarę diabła, trzymając jego obietnicę, i chwycił Boga, biorąc jego obietnicę przez wiarę. Tak jak bierze się zbawienie przez nacisk na Jezusa, tak samo tu bierzesz życie przez nacisk wiary na Boga. I wtedy zaczynasz być jedno z Bogiem i absolutnie przestajesz być jedno z diabłem. To dzieje się przez wiarę i przez uczniostwo. Bo jest najpierw musi przyjść objawienie prawdy, a potem wierzę, a nie odwrotnie. Czyli na przykład jak głosisz człowiekowi zbawienie, tak? To nie możesz wymagać od niego, żeby wierzył, jak on nie wie w co. Najpierw musisz mu podać informację, pokazać mu światło i on wtedy zdecyduje, czy w to wchodzi i wierzy. I tak samo tutaj poznajemy prawdę, że siedziałem w diable, byłem jedno z nim i teraz decyduję, że ja chcę być jedno z Bogiem przez wiarę. W jaki sposób siedziałem w diable? Przez wiarę w Jego obietnicę. W jaki sposób będę teraz wyswobodzony, że puszczę wiarą, bo nie będę widział uzasadnienia w tym, żeby trzymać Jego obietnicę, bo Duch Święty w uczniostwie mi to wyświetli i puszczę wiarą diabła, przestanę być z nim jedno, przestanę mieć z nim jakikolwiek kontakt i zacznę być jedno z Bogiem przez wiarę. Czyli wyjście z tego, że diabeł mną manipulował jak marionetką, trzymając taką chwałę swoich obietnic, a ja jako naiwny człowiek w to wierzyłem, bo nigdy tego nie sprawdziłem, a uczniostwo to jest właśnie sprawdzam. Sprawdzam, czy rzeczywiście te obietnice są prawdziwe, czyli będę to miał i my widzimy deficyt dziś w świecie, że ludzie spełniają się diabelskie obietnice i co? Im więcej to się spełni, tym gorzej. Możemy oglądać ludzi tych wielkich tego świata, celebrytów, ludzi bardzo bogatych i tak dalej. Czy można powiedzieć chórem, że oni są szczęśliwi? Otóż to, że nie. Że kłopoty welcome, czyli te obietnice są fałszywe.
Te obietnice są fałszywe. I właśnie na tym polega wyswobodzenie z diabła, czyli człowiek jest w stanie przez moc Ducha Świętego przestrzelić oszustwo prawdą naiwności obietnic i że one są kłamstwem, tak samo przestrzelić światłem ciemność. I to jest właśnie uczniostwo. Jeżeli ktoś mówi, że nie ma czasu na uczniostwo, to ja mogę odpowiedzieć takim osobom w ten sposób. Słuchaj, jak nie umiesz pływać, to niekoniecznie się utopisz. Będziesz unikał wody, nie właź do wanny, bierz prysznic, przeżyjesz. Ale jeżeli nie będziesz umiał grać w ping-ponga, dobra, nie przegrasz, bo nigdy nie będziesz musiał grać. Ale jeżeli nie będziesz znał prawdy i będziesz realizował demoniczne cele, to nigdy na tym dobrze nie wyjdziesz. Będziesz miał przez strefę pokuszenia, chwilowej euforii, później zazwyczaj tak to bywa, obszar takiego czegoś, co jest średnie, a potem będzie staczanie się na dół. Jezus wyraźnie powiedział, kto tak żyje, końcem takiego życia jest śmierć. Czyli co to oznacza śmierć? Że nigdy człowiek nie uzyska bez uczniostwa, gdy jest na fałszywych celach, zamierzonych efektów. Ktoś nie ma czasu na uczniostwo, będzie budował swoje życie na kłamstwie, a kłamstwo ma jedną wadę. Działa w jakimś zakresie, a potem przestaje działać. I widzimy wielu ludzi kompletnie zaszokowanych małżeństwami, finansami, tak, że coś, co działało na krótkim odcinku, na dłuższym przestało działać. To jest właśnie budowa kłamstwa. Tak jak słodycz. Jesz miód w podniebieniu, ale potem to ci nie daje życia. Masz kłopoty. I to jest właśnie budowa na kłamstwie. Współczuję ludziom, którzy mają taką postawę. Ja nie mam czasu poznawać prawdy. Oni wchodzą w spiralę śmierci. Co gorsze, żeby to było tak, że ty w czwartek wchodzisz w spiralę śmierci, a w piątek już masz efekt. Nie. Często ludzie łapią się już na koniec życia, że to nie miało sensu, a już życie poleciało. Dramat. Nie wolno do tego dopuścić. Nie stać nas na to. Możemy nie umieć pływać, nie umieć jeździć rowerem, nie umieć robić wielu innych rzeczy, ale nie stać nas na to, żeby budować życie na kłamstwie. To jest najgorszy dramat. To jest po prostu przegrane życie. Tak właśnie i tutaj trzeba zobaczyć jedną rzecz, że jeśli chodzi o uczniostwo, diabeł zdążył wszystko jakby zdublować i podrobić, czyli miłość, satysfakcję, a też również i uczniostwo. Czyli ktoś powie, ale zaraz, zaraz, przecież ludzie w świecie uczą się. Każdy się uczy. Mnóstwo lat się ludzie uczą. No ale teraz pytanie, czego się uczą? Czy bycie, na przykład kończenie medycyny, bycie lekarzem, czy to jest prawda, która cię wyswobodzi? Jeżeli naprawdę się dobrze uczyłeś, całe życie ci poszło na to, umiesz wykonywać zawód lekarza, ale to nie jest prawda, która cię wyswobodzi. Czyli pójdziesz, wyleczysz chorych, wielu ludziom możesz pomóc, ale nie będziesz umiał żyć.
Nie będziesz umiał wyzwolić się z diabła, bo medycyna nie wyzwala człowieka z diabła. Może pomóc komuś w chorobie, doraźnie, w czymś tam związanym ze zdrowiem, ale na pewno nie wyzwoli od diabła. Czyli w świecie, jeżeli jest uczniostwo, ono daje ci specjalizację w jakimś zawodzie, ale być najlepszym specjalistą na ziemi w jakimś zawodzie, to nie jest prawda. To jest mikroprawda dotycząca tego zawodu i tego zagadnienia, ale ona ci w szerszym kontekście nie daje wyswobodzenia od diabła. I możemy widzieć szereg ludzi, którzy potrafili zrobić bombę atomową, ale nie bardzo wiedzieli po co i nie umieli żyć, tak? Czyli jest to zbyt mała dawka prawdy, która wyswobodzi mnie od diabła. Ona mi powoduje, że to, co ludzie w świecie się uczą, że jesteś specjalistą w jakiejś dziedzinie. I my widzimy, że ludzie to rozciągają, że jak jestem dobry w czymś tam, to znaczy, że jestem niemalże Bogiem, tak? No nieprawda, jesteś dobry w tej dziedzinie, w żadnej innej. A to jest za wąska dziedzina, żebyś mógł ją przenieść na wszystkie inne rzeczy, że to cię wyswobodzi. Jedyna szeroko wachlarzowa prawda to jest właśnie Bóg jest tą prawdą. Nie możesz powiedzieć, że medycyna jest prawdą. Ona jest jakąś dziedziną, jakąś gałęzią, ale to nie jest prawda ta globalna. Ta prawda, która gwarantuje ci wolność od diabła. Ani będziesz fizykiem, ani matematykiem, ani filologiem, ani sportowcem, ani nie wiadomo czym tam, to cię nie wyswobodzi od diabła. To jest zbyt mały zakres tego. To możesz zarobić pieniądze, okej. Możesz być sławnym, okej. Możesz być w pychę się wzbić, tak, okej. Ale nie da ci wyswobodzenia diabła. Dlatego zazwyczaj w ten sposób diabeł ludzi oszukał, że ty nie musisz się uczyć Bożych rzeczy i ludzie poświęcają czas, całe swoje życie, żeby być specjalistą w czymś, a na tym tle poświęcenie czasu, żeby znać prawdę, jest tak minimalne albo zerowe, że to po prostu zostaje zmiecione. Na to nie ma ani czasu, ani potencjału. I teraz pytanie, czy warto być fizykiem, matematykiem czy naukowcem z depresją, z nerwicą i potępionym? No nie. To lepiej jest, słowo mówi, szukać królestwa wpierw Jego sprawiedliwości, być głównym fachowcem w prawdzie, która wyswobadza mnie z diabła i łączy mnie z Bogiem, bo celem prawdy nie jest wyswobodzenie człowieka od diabła. Celem jest wyswobodzenie diabła i nauczenie człowieka życia w jedności z Bogiem. A na tym tle, jak ci starcza czasu, możesz być fizykiem, matematykiem i lekarzem, ale nie odwrotnie.